Aby narysować półprostą w DraftSight, rozwijamy menu linia i stąd wybieramy opcję półprosta. W półprostej możemy określić jej punkt początkowy. Wpiszmy na przykład zero, zero, OK. I możemy określić punkt pośredni, czyli punkt, przez który będzie ta półprosta przechodziła. Wpiszmy punkt sto, dwieście. OK. I mamy półprostą przechodzącą przez punkt x sto, y dwieście. Możemy też klikać lewym przyciskiem myszy w obszarze roboczym i wybierać dowolne ustawienie półprostej. Dopóki nie wyjdziemy z rysowania tej funkcji, półprosta cały czas jest rysowana z punktu początkowego, który określiliśmy w pierwszym kroku, i możemy dowolnie tworzyć kolejne półproste. Tak samo możemy rozpocząć półprostą poprzez kliknięcie dowolnego punktu w obszarze roboczym myszką i rysować dowolne linie lub wprowadzać jej punkty pośrednie, na przykład punkt zero, zero, i teraz półprosta z tego punktu będzie przechodziła przez początek układu współrzędnych.